Dzisiaj zabieram Was na event Cetaphilu. Od razu jak otrzymałam zaproszenie, wiedziałam, że muszę się tam pojawić. Był to event dla influencerów i powiem Wam, że to, ile spotkałam tutaj cudownych osób, jestem naprawdę zachwycona i mam z nimi oczywiście fotki. Także bardzo Wam dziękuję, a ja teraz opowiem Wam troszeczkę o tym, co tutaj się działo. Była tutaj fajna fotobudka i oczywiście z Mileną i z dziewczynami robiłyśmy sobie tutaj fotki. A na maile dostaliśmy takie fajne czarno-białe filmiki, które są na maksa klimatyczne.
Ki. Był
Był też koncert braci Kacperczyk i naprawdę muzyka była genialna.
Oczywiście.
Oczywiście nie mogła zabraknąć też drobnego poczęstunku i to mochi było niebieskie i faktycznie zafarbowało mi usta na niebiesko. Z dziewczynami wypiłam też oczywiście bezalkoholowe drinki, które swoją drogą były naprawdę bardzo dobre.
A na środku
W środku można było sobie brać takie fajne próbeczki. Podpisałam się też na takiej fajnej ściance i powiem Wam, że jak zaczynałam swoją przygodę z Instagramem, to w życiu bym nie pomyślała, że tak szybko będę chodziła na takie eventy. Była też maszyna do losowania jakichś tam nagród, ale nie udało mi się wygrać. To ja mówiłam mojemu tacie, żeby zrobił mi zdjęcie z Przy kole fortuny już mi się poszczęściło i wygrałam coś.
Natsu.
Ale to nie był koniec atrakcji, bo można było też zrobić swoją koszulkę. Jestem bardzo zadowolona, że mogłam tutaj być i tak cudownie spędzić ten wieczór. Naprawdę wszystkim bardzo za to dziękuję, a tutaj zobaczcie, ile rzeczy dostałam. Pa, pa!